Hej. Dzisiaj zaczynam e, taką permakulturę w dużej skrzyni. Mam zamiar tam posadzić kwiatki. Jestem na takiej pięknej, pięknej łące. Oczywiście wiatr hula. A tu za mną jest takie wysypisko różnych rzeczy. Chyba ktoś z budowy wyrzuca. I są różne gałęzie, drewna. Tutaj mam. I właśnie napełniam sobie karton, żeby tutaj zanieść to na moją działeczkę właśnie tam. Na razie. Wkładam mniejsze i większe gałęzie, jakieś kawałki drewna. Kolega mi przywiózł taką dużą skrzynię. Pokażę Wam ją z daleka. I w niej wymyśliłam, że z tyłu będą słoneczniki, a z przodu niższe kwiaty. Teraz będę wrzucać suche, suchą trawę. Może być trawa, albo może też być i sianko. Kolejny etap to jest nawóz. I ja idę po obornik koński. Mam tu jeszcze zbierane w domu różne szczątki roślin, skorupki jajek i to też wrzucę. Jednym słowem, nic się nie zmarnuje. Teraz będzie szła kolejna warstwa słomy lub, lub siana, czyli suchej, suchej trawy. Tak to wygląda. Za chwilę będę to dokładniej układać, ale mamy warstwy kartonu, gałęzi, słomy lub siana, albo jedno i drugie, nawóz koński lub jakiś inny obornik. I tutaj mamy różne szczątki, które nam wytworzą azotany.
Mam już przygotowane podłoże, jeszcze sobie troszeczkę wyrównuję, ale tak naprawdę, no wiadomo, że taka ziemia powinna, ta cała permakultura pracować sobie z pół roku, żeby nam to wszystko się ładnie połączyło. Ja, że robię to na świeżo teraz, mamy maj, to po prostu zaryzykuję, zawsze to będzie lepiej niż, niż normalna ziemia, a zobaczymy, jakie będą efekty, czy ten słonecznik nam wyrośnie duży w tej skrzynce. Słonecznik jednoroczny. Mamy tutaj w odstępach dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu centymetrów. Wysiew marzec, maj, kwitnienie lipiec, październik. Ja przygotowałam sobie już otworki w ziemi i, i właśnie będę tutaj wrzucała ziarenka. Gladiole, czyli znane jako mieczyki, i również mamy zawsze na, na kwiatach przepis, kiedy, kiedy jest wysiew, czyli mamy tutaj łopatkę i mamy to marzec, maj, czyli prawidłowo na dziesięć centymetrów w dół i odległości piętnaście centymetrów. Rośnie roślinka osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów. Ja zostawiłam troszeczkę im tutaj miejsca, więc chciałabym, żeby wystawały ponad tą moją skrzynkę rabatę. Kwiatki zasiane, słonecznik i mieczyki. Tak to wygląda, kochani. Ja tymczasem zmykam na obiadek. Pa.